Cześć smoki moki, witajcie. A dzisiaj taki troszkę spontaniczny, troszkę przygotowany <laughs> film, to znaczy dziesięć rzeczy, e, których bardzo dużo ludzi nam nie mówi o posiadaniu noworodka. Są to rzeczy, którymi ja się zaskoczyłam, ja się zdziwiłam, ale też rzeczy, którymi zaskoczyły się moje koleżanki. Więc jest to jest taka kompilacja troszkę. Um, oczywiście każde dziecko jest inne, więc też to, to jest tak, że jedno dziecko może być idealnym aniołkiem i nie zaskoczy nas niczym, a inne może być po prostu spełnić pełną listę dziesięciu albo i nawet dwudziestu rzeczy, którymi nas po prostu zaskoczy. Więc nie przedłużając, serdecznie zapraszam Was do oglądania. Aparat mi się wyładował, więc musiałam naładować baterię. Nie spodziewałam się tego, więc wracam do Was z troszkę innym światłem, ponieważ próbowałam nagrać rano. I tak samo, jeżeli będziecie słyszeć teraz jakieś dźwięki gdzieś w tle, to mogą być moje dziewczyny, które gdzieś tam skaczą e, po trampolinie. <laughs> Więc e, pierwszy punkt to e, noworodki nie śpią e, w stały sposób. To znaczy, nam się wydaje, że taki noworodek, kiedy uśnie, no to po prostu śpi, jest taki aniołeczek i w ogóle. Um, I niestety taki wizerunek kreują wszelkiego rodzaju, czy to reklamy, czy, czy filmy, że ta dzidzia po prostu sobie śpi w tym łóżeczku i jest taka urocza i, i statyczna. Natomiast noworodki um, bardzo się ruszają. One mają pewne odruchy, one się wierzgają, one się ruszają, um, no to, że się dostosowują do zewnętrznego świata. Więc zdecydowanie noworodki nie śpią um, spokojnie. Mogą mieć odruch moro, czyli po prostu, że wyrzucają na przykład rączki albo nóżki i po prostu te rączki lecą, na przykład, nie wiem, się biją w twarz i się budzą, więc też może coś takiego być. Um, drugi punkt, połączony jak chodzi właśnie o spanie, to jest to, że noworodek, um, to są wszystko rzeczy, o których mi na przykład nikt nie powiedział, tak, więc może dla Was <laughs> będą ciekawe. Um, jest to, że noworodek może mieć przestawiony dzień um, na dzień i noc. Tryb jakby tego spania. To znaczy w związku z tym, że kiedy był w brzuchu, no to spał, kiedy mama chodziła, czyli spał w ciągu dnia. A budził się w momencie, kiedy mama była w spoczynku, czyli raczej wieczór bądź noc. I zresztą bardzo często tak było, że, że właśnie dostawałam kopniaki, największe kopniaki właśnie na wieczór i w nocy. I rodząc się, to dziecko nadal może jakby czuć, um, jakby mieć ustawiony ten tryb, tak? Czyli w tym momencie to dziecko może budzić się po prostu w ciągu nocy, a w ciągu dnia spać. Więc też nawet potem nagrywałam gdzieś film o jakichś takich właśnie radach, że po prostu takie dziecko należy przestawić. Oczywiście nie o dwie trzy godziny naraz, tylko o pięć dziesięć minut, potem kolejne dziesięć piętnaście minut i właściwie tak po kawałku, po kawałku, żeby właśnie No, bo też jak się przemęczy dziecko, to też jest gorzej. Natomiast właśnie to, żeby to dziecko zacząć um, budzić właśnie i zacząć budzić, a z drugiej strony nie pozwalać mu jakby usypiać w ciągu dnia tak łatwo. Kolejny punkt, który mnie zaskoczył przy naszej pierwszej córce, to jest to, że dziecko rodzi się i taki noworodek jest bardzo taki skulony. To znaczy my widzimy jakby to już na przykład właśnie w filmach, że jednak to dziecko jest starsze i w tym momencie na przykład ubieranie takiego dziecka wygląda zupełnie inaczej niż ubieranie takiego noworodka, który po prostu ma te swoje rączki tutaj przy, przy twarzy, ma tą całą, całe ciało jest spięte i skulone i jest ten taki noworodkowy skurcz, <laughs> tak, który, który jest słodki i uroczy, natomiast po, powoduje to, że na przykład ubieranie dziecka jest troszkę cięższe, wsadzenie go do fotelika na przykład samochodowego jest też troszkę cięższe i, i po prostu to dziecko na przykład się układa troszkę inaczej. Właśnie ze względu na to, że po prostu jest takie spięte i skulone, no bo je przed momentem było w brzuchu, gdzie musiało być spięte i skulone. Kolejny punkt to, to fakt tego, że dzieci dużo psikają. <laughs> To znaczy, że to jest normalne, że dziecko się nie przeziębiło, że rodząc się ma jeszcze po prostu w nosie, w, w całych drogach oddechowych, ma jeszcze trochę tych, tego płynu, który po prostu zalega, no i to dziecko musi się go pozbyć. No i najlepszą metodą na to jest właśnie psikanie. Więc może wielokrotnie w ciągu dnia nam psiknąć i to absolutnie nie oznacza choroby w żaden, w żaden sposób. Kolejne co, co mnie akurat tutaj nie zaskoczyło, natomiast zaskoczyło moją koleżankę, to jest to, że dziecko się łuszczy i z dziecka schodzi skóra po prostu. I tak jak na początku rodzi się, jest takie jakby nawilżone, tak? No, zwłaszcza jeżeli rodzi się jeszcze powiedzmy przed terminem, to w ogóle jest takie fajne, nawilżone, natomiast później ta skóra zaczyna schodzić i ona schodzi warstwami i tak to się czasami nawet wydaje, jakby schodziła pięć sześć razy, zwłaszcza najbardziej to widać na nóżkach, na stópkach, na rączkach. Więc nie martwmy się tym, to po prostu musi się złuszczyć i nie ma najmniejszego problemu. I to dziecko można oczywiście nawilżać, ale ta skóra i tak zejdzie. Jakby tutaj nie ma, nie, nie można z tym nic zrobić i to nie jest żaden, powiedzmy, żaden problem ani dla dziecka, ani nie jest to bolesne, tylko po prostu skóra musi zejść. Kolejna sprawa to jest e, kwestia kup. E, znaczy każdy wie, że oczywiście noworodki robią dużo kup, że dzieci w ogóle robią dużo kup i tak dalej, e, więc taki trochę obrzydliwy temat. Natomiast em, Często zaskakuje młodych rodziców to, jak bardzo może się ta konsystencja na przykład zmieniać, jaki kolor może być, że ten kolor może być właściwie od czarnego, pomarańczowego, zielonego, żółtego, brązowy, właściwie każdy możliwy kolor. Więc tutaj konsystencja, kolor, o ile oczywiście nie, nie mówimy o sytuacji, w której to dziecko ma na przykład jakąś na przykład krew, czy, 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 czy ta kupa jest taka strzelająca i tak dalej, to są inne sprawy. Natomiast mówimy o sytuacji, w której to dziecko ma normalną po prostu kupę, tylko ona ma dziwny kolor. I to jest coś, co mnie zaskoczyło i to jest coś, co yy, na początku, no zwłaszcza dla pierwszych, pierwszorazowych rodziców, jest, no może, może być takim zaskoczeniem, że to, że to nie, nie zawsze wygląda tak samo i czy to jest dobrze, czy to jest wszystko ok, czy ta kupa jakby nie świadczy o jakimś złym, jakiejś chorobie, czy złym samopoczuciu. Kolejny punkt jest bardzo, ale to bardzo kontrowersyjny. Przepraszam za niego, ale muszę to tak powiedzieć. Więc to chodzi o to, że dzieci nie rodzą się piękne. To znaczy, ja wiem, że dla matki dziecko jej będzie zawsze najpiękniejsze i będzie cudowne i urocze i w ogóle będzie wyglądało awesome, tak? Super. Ale mówimy tutaj o takim generalnym pojęciu, że jakby w tych filmach um, najróżniejszych to dziecko się rodzi i ono najczęściej jest takie właśnie fajne, różowe, takie pulchne, jest, jest takie, takie równe i kształtne, co absolutnie nie pokrywa się z rzeczywistością. To znaczy są takie dzieci, bo moja Lili urodziła się dosyć kształtna, muszę powiedzieć. Natomiast bardzo dużo dzieci rodzi się y, nieładnych po prostu, bo są opuchnięte po całym porodzie, mają oczka zapuchnięte. No jeszcze na przykład jeżeli poród był z jakimś użyciem na przykład narzędzi, no to jeszcze mogą mieć twarz, czy tam głowę, twarz, na przykład mogą mieć siniaki, mogą mieć na przykład odciśnięty, odciśnięty właśnie te szczypce na przykład na buzi, mogą się urodzić czerwone, mogą się urodzić nawet czasami lekko fioletowawe, to też musi z nich zejść, mogą, nie wiem, urodzić się pomarszczone, jeżeli urodziły się po czasie i wcale niekoniecznie muszą być jakieś śliczne i urocze od samego początku. To nie znaczy, że mama czy tata nie będą ich kochać, to znaczy, że dla całej rodziny pewnie będą najpiękniejszym dzieckiem na świecie, ale nie każde dziecko rodzi się takie jak w reklamach, czy takie jak w filmach. Także należy się na to nastawić, że nasze dziecko może wyglądać inaczej po prostu, zwłaszcza jeżeli na przykład poród się przedłużał, zwłaszcza jeżeli faza parcia na przykład się przedłużała, to wtedy na przykład główka dziecka będzie, nie będzie kształtna i taka równa, tylko może być na przykład taka wydłużona w kształcie takiego, Tomek się śmiał jak młotek, <laughs> taki młotek troszkę. Więc to jest coś, co nas bardzo, bardzo zaskoczyło. Co nie zmienia faktu, że dla mnie Lena była najpiękniejsza. Ale no fakt jest taki, że jak patrzę teraz na te zdjęcia po czasie, no to, to widzę po prostu tak te deformacje, widzę to, jaka była opuchnięta i dopiero, że po kilku dniach z niej to zeszło. Jeszcze jeden punkt odnośnie spania i to jest znowu punkt podany mi przez moją koleżankę, także pozdrawiamy.
To jest punkt dotyczący spania, że noworodek mniej śpi niż się spodziewamy. To znaczy oczywiście zdrowy noworodek powinien spać określoną liczbę czasu, jakby to są jakieś ramy, natomiast jest to w ten sposób, że on będzie miał przerwy. I teraz może tak być, że na przykład te przerwy będą na przykład dwie trzy godziny na przykład, tak? I to dziecko będzie aktywne i nie będzie spało. Jakby to dziecko nie śpi dwadzieścia cztery godziny na dobę, tak? Że jakby są widełki, ile powinno spać dziecko w danym wieku, od do, ale to nie jest tak, że dziecko śpi dwadzieścia cztery godziny na dobę, czy powiedzmy dwadzieścia trzy z przerwami na siku czy przebranie. Więc tutaj też niekoniecznie musimy się nastawiać na to, że to dziecko będzie spało no, no, cały dzień. Kolejny punkt, który zaskoczył mnie dwa razy. Dwukrotnie mnie zaskoczył, to znaczy, że dziecko będzie inne niż się spodziewamy. I to nie chodzi o wygląd, bo oczywiście no, wyglądu nie jesteśmy w stanie w żaden sposób nawet zaplanować czy przewidzieć, chociaż to też może nas zaskoczyć, bo Lena na przykład urodziła się z głową pełną włosów, a Lili znowu urodziła się praktycznie łysa. Więc tutaj to mogą być tego nawet wizerunkowe zmiany. No ale przede wszystkim tutaj z tym punktem mi bardziej chodzi o to, że jednak kiedy rodzi się dziecko, pierwsze dziecko, no to my sobie wyobrażamy raczej, że ono będzie spokojne, że będzie spało, że będzie jadło oczywiście, ale że nie będzie z nim żadnych problemów. No chociaż mimo tego, że ludzie nam tam mówią, że no będzie się budziło czy cokolwiek, ale jednak może się tak zdarzyć, że to dziecko się rodzi i ono jest zupełnie inne niż się spodziewaliśmy, że po prostu to dziecko na przykład wyje północy, albo że jest, cały czas musi być trzymane na rękach, albo że na przykład nie lubi leżeć na łóżeczku, albo no tona rzeczy może być, tak naprawdę może być tona rzeczy. Znowu może być drugą stronę, to znaczy może być tak, że po pierwszym dziecku, które na przykład było właśnie takie, rodzi nam się drugie i tak jak było w moim przypadku, czyli właśnie Lena była dzieckiem nieodkładalnym, urodziła się Lili i Lili była dzieckiem, które ja odkładałam do koszyka Mojżesza i właściwie ja nie wiedziałam, że mam dziecko. To znaczy oczywiście musiałam nakarmić, przewinąć, ale ona jakby na mnie nie wisiała. Ja ją w chuście nosiłam dla własnej satysfakcji i przyjemności, niż dlatego, że ona tego tak bardzo potrzebowała. A może znowu być w drugą stronę, tak jak miała moja jeszcze jedna koleżanka, to znaczy, że pierwsze dziecko było dzieckiem mega bardzo spokojnym, takim, które właściwie nie wiedziała, że ma dziecko. Po czym urodziło się drugie dziecko, które wiadomo, że w tym momencie spodziewała się, że będzie dzieckiem, przepraszam, to pies, że będzie dzieckiem tak samo spokojnym albo, albo podobnie. Natomiast, że właśnie urodziła się i była dzieckiem, powiedziałabym, normalnym, z ciut bardziej... O, tu Lili. <laughs> Po ciut bardziej takim aktywnym, więc koleżanka się trochę zdziwiła po prostu. I ostatni punkt, o który myślę, że boi się, czy powiedzmy myśli um, bardzo wielu rodziców, zwłaszcza tych pierwszorazowych, bo już kolejni um, zazwyczaj się takimi rzeczami nie <laughs> przejmują, bo już to wiedzą. To jest fakt tego, że noworodki, ale generalnie w ogóle dzieci, jest ciężej zepsuć, niż nam się wydaje. To znaczy, oczywiście musimy dbać o te dzieci, musimy je jakby, no, musimy robić pewne rzeczy prawidłowo, tak? Oczywiście no nie możemy wozić dziecka, nie wiem, latającego w samochodzie, <laughs> czy jakkolwiek. Mm, oczywiście, że musimy pilnować, żeby no, nie zrobiły sobie krzywdy, tak? Ale jeżeli mamy noworodka, to jeżeli nawet, nie wiem, raz go jakoś na przykład, nie wiem, źle chwycimy, tak? Że na przykład ta główka mu troszkę poleci do tyłu na przykład, tak? To powiedzmy, to nie spowoduje, oczywiście nie mówimy o żadnym potrząsaniu dzieckiem i nie mówimy o żadnych poważnych takich, powiedzmy, że na przykład podniesiemy to dziecko i temu dziecku ta głowa naprawdę tam mocno poleci, tylko że trochę mu tam ta głowa na przykład zjedzie. To nie jesteśmy w stanie tego dziecka tak łatwo popsuć. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi, tak? Że oczywiście należy na to dziecko uważać, ale że nie musimy trzęść się nad każdym ruchem, który robimy, myśleć nad każdym ruchem, który robimy, bo wcale może się niekoniecznie okazać, że, że, że cokolwiek źle złego robimy, tak? Że, że wcale nie musi się okazać, że, że, mamy, że to dziecko jakby ma jakiś problem, tak? Z tym, że, że my to na przykład chwycimy mu, na przykład, na przykład tata weźmie, przewija, powiedzmy, i podniesie dziecko za nóżki zamiast za pupę i mama już tam krzyczy, że mu wyrwało nogi ze stawów, tak? Nie, mówię, oczywiście, że na dłuższą metę należy edukować, ale jeżeli jednorazowo się coś tam wydarzy, czy, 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 czy gdzieś tam po prostu, no mówię, no jakiś tam błąd popełnimy, to naprawdę nic się nie stanie, bo noworodki w ogóle dzieci jest bardzo trudno zepsuć, one są trudniejsze do popsucia niż nam się wydaje, mimo tego, że są takie malutkie. Więc to jest moja lista dziesięciu rzeczy, o których nikt Wam nie powie, nikt Wam nie mówi, dotyczących posiadania noworodka. Więc mam nadzieję, że jest to dla Was jakaś informacja, że Wam się ten film podobał i mam nadzieję, że możecie zostawić łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało. Oczywiście zapraszam również na moje media społecznościowe i do zobaczenia następnym razem. Cześć!